Dzień dobry Państwu. Zmiany siedzą obok, a szczególnie jedna. Przemyśleń na pewno dużo, albo masa przemyśleń. Obawiam się tylko, żebyśmy tutaj za bardzo nie pogubili się w tych przemyśleniach. Wiemy dobrze, że o czym i nad czym myśleć na pewno jest.
No przede wszystkim trzeba się myśleć na obronie. Co, pan na pewno oglądał ten mecz, wielokrotnie analizował. Co było ale nie, później, no mi chodzi o to, że pewnie, że był pan.
Byłem.
Co było przyczyną właśnie takiego łatwego tracenia goli? No każdy rzut rożny to było zagrożenie. To może nie wiem, może ta drużyna strefą nie potrafi kryć, no, czy może trzeba coś zmienić? No, szukali.
No tak, i znów trzeba coś zmienić. Na razie pan mówi o drużynie, na razie my mówimy o tym, że musimy jeszcze tą drużyną się stać i tak w kółko. No dużo jest takich skrajności. Ja też myślałem, że po tych dwóch meczach, gdzie może nie zdobyliśmy kompletu punktów, ale były punkty, można było prognozować, że nam się ta gra w defensywie trochę stabilizuje i tych błędów jest mniej. Okazuje się, że jest to bardzo nierówne na razie. Nie ma takiej, nie można tak określić na pewno, że tutaj w tym temacie jesteśmy już przynajmniej na jakimś dobrym poziomie. Myślę, że te błędy się będą jeszcze przytrafiać, oby jak najmniej, oby jak najdalej od tych najbliższych spotkań, bo wiemy dobrze, że już to mówiłem, potrzeba na pewno wspólnej gry, wspólnej pracy treningowej, zrozumienia, dużo detali, które decydują o tym, żeby formacja, szczególnie defensywna, grała bardzo dobrze.
Panie trenerze, ja mam dwa pytania, jeśli mogę. Pierwsze, jeśli chodzi o mecz ten ostatni. Rozmawiałem z Lafrance'em, on powiedział, że ten ostatni mecz to był taki, kiedy kompletnie Widzewowi nic nie szło, że nawet jakby grali przez kolejne 10 godzin, to ta gra wyglądałaby równie słabo. No i przede wszystkim, że Widzew w tym meczu nie miał drużyny. Pan podziela tę opinię?
Kto tak powiedział?
Kevin LaFrance.
Po ostatnim spotkaniu?
Tak, po ostatnim spotkaniu.
No nie, pierwsze słyszę od pana taką.
Znaczy ja z nim rozmawiałem, ale dotyczące ostatniego spotkania.
To jak z nim porozmawiam, to odpowiem, bo ja z nim nie rozmawiałem.
No ale czy pan się zgadza z tą opinią generalnie, czy nie?
A mógłby pan powtórzyć?
Czy pan się zgadza z tą opinią?
Ale tą opinię, bo tak...
Że jakby grali piłkarze jeszcze przez kolejne 10 godzin, to ta gra wyglądałaby równie słabo, że Widzew nie był drużyną, no i że kompletnie nie szło, tak? Z samego początku.
Jeżeli mówimy o spotkaniu w Gliwicach, tak?
Tak.
No na pewno może czy 10 godzin, bo na pewno tyle byśmy nie wytrzymali w takim składzie osobowym. Należałoby tutaj zrobić więcej zmian i korekt. Możliwości są trzy. No, tu możemy korygować i gdzieś też te zmiany nam przynajmniej jedna uciekła, bo inaczej chcieliśmy jeszcze to rozgrywać, nie udało się. Na pewno nie szło, na pewno ta bramka stracona, szczególnie druga, to była taka, która ten zespół mocno przybiła. Już nie czepiam się sytuacji pierwszej, gdzie mieliśmy coś i można było sobie to spotkanie ułożyć. No widzicie Państwo, wczoraj mecz Lecha, jedna sytuacja wykorzystana, co dało od razu zespołowi pewność i w ogóle poszli za ciosem. My taką sytuację mieliśmy, nie wiem czy nie lepszą nawet, ale tego nie strzeliliśmy i to też takie marne pocieszenie. Na pewno to, co powiedział Kevin, no to są też ich takie pierwsze odczucia, te pierwsze spostrzeżenia, bo pamiętam po dwóch spotkaniach, jak zaczął tutaj z nami funkcjonować, też rozmawiamy po każdym spotkaniu i też mówi, dobrze, będzie z meczu na mecz lepiej. Są takie mecze i myślę, że będą się przytrafiać różne takie momenty w tych spotkaniach, szczególnie zespołowi, który jest bardzo złożony z różnych no, zawodników, którzy do tej pory z sobą no, nie rozegrali nawet 5 czy 6 spotkań na poziomie ekstraklasy. Ja sobie zdaję sprawę, że tutaj chciałbym, żeby tych błędów było jak najmniej, ale one się będą pojawiać i tego pewnie nie unikniemy. Oby nie były w skutkach takie dramatyczne, gdzie będziemy po nich tracić bramki, bo też były takie mecze, gdzie mieliśmy jeszcze większe eksperymenty, a szczęście i opatrzność była z nami. Tu akurat nie.
I drugie pytanie dotyczy Abbesa. Pan go miesiąc temu bodaj przesunął do drużyny rezerw, ponieważ był dopiero co po kontuzji. Pan tłumaczył też, że nie jest w zadowalającej dyspozycji. On przez ten miesiąc nie zagrał żadnego meczu w rezerwach. Nie trenuje też u pana w pierwszej drużynie, prawda? No i jaka jest dalsza przyszłość? Faktycznie tutaj tym głównym celem jest odzyskanie przez niego tej formy dawnej, bo ani nie trenuje u pana, ani w drużynie rezerw tego rytmu meczowego również nie odzyskuje, prawda?
Rozmawiał pan z Abesem?
Nie, pytam pana o zdanie.
A ponieważ pan dawno nie był na konferencji, ja już ten temat wyjaśniałem chyba z miesiąc temu, że
Jestem ciekaw dzisiejszego pana zdania.
no tak, ale ono będzie takie samo, to się nie zmienia. Zawodnik w tej chwili czeka na, nie wiem, na rozwiązanie kontraktu najprawdopodobniej i może czekać tylko i wyłącznie w drużynie rezerwowej. Co do jego przyszłości, już żeśmy wszystko ustalili. Powiedziałem może takim grubym tekstem, że nie chcę umierać za Widzew i to było po pierwszym spotkaniu z Legią. Wiemy dobrze, że jest to też podłoże finansowe i podłoże takie, gdzie zawodnik nie rozumie sytuacji, która jest w klubie i nie chce zrozumieć i jak gdyby nie chce z nami przez ten trudny okres no, tego przejść i to się nie uda. W związku z tym doszliśmy do wniosku, że możemy sobie pomóc tylko w ten sposób, a nie w inny. Szansę mu daliśmy, mimo że mieliśmy początek sezonu bardzo trudny, bo tej kadry nie było i też nie mogliśmy sobie tutaj z tym poradzić, ale jeszcze to były jakieś pozytywne sygnały. Natomiast później Myślę, że zawodnik łatwo się poddał i my też nie będziemy tutaj czekać i tłumaczyć to w nieskończoność, bo ta sytuacja na dzień dzisiejszy u nas się aż tak nie poprawi, a na pewno u niego poglądy się nie zmieniły.
Absolutnie. Panie trenerze, właśnie chciałem porozmawiać o ruchu. Takie przeciwieństwo Widzewa. Tam nie ma żadnego obcokrajowca, chyba z różnych przyczyn, tak właśnie wiadomo z jakich. Większość są obcokrajowcy. Czy zamieniłby się pan?
No Ruch to mocno podkreśla, ma samych Polaków, tylko wymienił trenera polskiego na zagranicznego.
Jakby pan miał taką możliwość?
U nas jest odwrotnie.
Zagranicznego.
Także tu się możemy pozamieniać i nie wiem, jakie będą efekty. Natomiast no, to się wiąże z tym, co już, o czym ciągle mówimy. Ruch ma trochę inaczej, jeżeli chodzi o możliwości, my też. I my musieliśmy trochę z tego kursu zboczyć niestety i jest tak, jak jest w tej chwili. Nie chcę tego tłumaczyć po raz kolejny, bo ja bym chciał inaczej, ale jest tak, jak jest i na pewno musimy to na dzisiaj przyjąć, a chętnie jakieś rozwiązanie inne by można było zastosować, tylko że pole manewru jest takie, a nie inne. Myślę, że Ruch ma też swoje problemy, ale na pewno ma kilku bardzo doświadczonych zawodników, nawet bym powiedział rekordzistów, bo jak policzymy występy Malinowskiego i Surmy w Ekstraklasie, to nie wiem, czy suma występów wszystkich zawodników w osiemnastce gdzieś by była chociaż trochę na równi. Więc to też o czym świadczy i jeszcze paru zawodników, którzy w tym ruchu dość stabilnie funkcjonują, czyli choćby Janoszka czy Jankowski. Także na pewno są to zawodnicy w Ekstraklasie znani. Są problemy, ale wiemy dobrze, że mecz ze Śląskiem potrafili zdobyć punkty, więc liga jest taka, a nie inna, tu się nikt nie położy. Oczywiście mecz się może ułożyć różnie, tak czy tak, ale na pewno każdy wychodzi, zaczyna z takim zerowym kątem, walczy. Każdy mecz w Ekstraklasie tak się zaczyna, a pewnie no, te scenariusze rozwijają się różnie, ale widzimy, że początek tych spotkań jest normalna walka ligowa, nie ma tutaj odpuszczania czy wychodzenia i ktoś, kto nawet ma kadrę taką czy taką, od razu zakłada, że jest pokrzywdzony, bo ma słabszą kadrę. Nie, myślę, że tak nie będzie.